Wolę, by to ze mną zdradzano.
Że możesz częściowo też powtarzać jej mowę ciała. Na początku musisz zagadać chłopaka, musisz brać milfy.
W kwestii pick-up artist, <laughs> artystów podrywu, zawsze kisnę, jak pojawia się przy tym słowo artystów. Tak, to jest naprawdę sztuka. No więc w tej kwestii na YouTubie powiedziane już zostało praktycznie wszystko. No ale i tak co rusz pojawiają się nowe kanały na YouTubie albo profile instagramowe. Dlaczego? Bo zawsze znajdą się osoby na tyle zdesperowane, żeby widzieć w nich jakąś szansę na zmianę swojego życia. I w kontrze zawsze znajdą się jakieś osoby, które będą chciały na tym zarobić. No więc tak długo jak będą się pojawiać, przepraszam, po prostu nie mogę się powstrzymać. Według mnie kompletnie uzasadnionym jest robienie wokół nich komedii. Chociaż zazwyczaj artyści podrywu radzą sobie świetnie w tej kwestii, w kwestii komedii, bez absolutnie niczyjej pomocy. Tak jak Akademia Podrywu. Akademia Podrywu. Relacje z kobietami, randki, uwodzenie, codzienne tipy dla mężczyzn. Pomagamy zrozumieć i przyciągnąć kobiety. Żeby zostać uczniem Akademii, trzeba wysłać D M a o treści podryw. D M podryw. Jeśli chcesz nauczyć się skutecznie umawiać z dziewczynami. D M podryw. Hmm. Nie mogę z tego nie skorzystać. Ciekawe, czy się uda. Właśnie w tym momencie podrywam założycieli Akademii Podrywu. Ciekawe, czy to jest coś, czym mogą się chwalić. Na przykład dostają dziesięć wiadomości dziennie o treści podryw, o treści, której żądają, a potem mówią, no, dzisiaj dziesięć osób próbowało nas poderwać. <laughs> No więc chodźcie, zapraszam was do pracowni artystów podrywu z Akademii Podrywu. Mamy więc tutaj mnóstwo jakichś infografik z konwencjonalnie atrakcyjnymi ludźmi. Zamiast pytać dziewczynę, hej, co tam? Zastosuj sprawdzoną metodę na kasztana. Przynieś ze sobą kasztan, rzuć jej kasztan pod nogi i zapytaj, hej, to twój kasztan? Sukces gwarantowany. To udaje się za każdym razem. Wyślij zdjęcie czegoś fajnego, co właśnie robisz i na tej podstawie rozpocznij rozmowę. Zapomnij o nudnych pogawędkach. I to jest całkiem dobra rada. Zamiast mechaniczne hej, co tam, nawiąż do tego, co aktualnie robisz. No ale jako, że jesteś y, artystą podrywu, najprawdopodobniej w wolnym czasie zajmujesz się stalkowaniem obcych kobiet w miejscu publicznym. Więc wyślij zdjęcie obcej kobiety. Pamiętaj tylko, żeby w kadrze było widać gałęzie, no bo siedzisz przecież w krzakach. Ale tak serio, porady na profilu zaczynają się niewinnie. Kobiety uwielbiają mężczyzn, którzy mówią im komplementy. Większość z nich jednak zanudza je komplementami typu jesteś piękna. Oto siedem komplementów, które pokocha. Wątek psychologiczny. Sprawiasz, że czuje się jak w domu. Stosowanie tego komplementu zaleca się tuż po opowieści o swoim trudnym dzieciństwie i wychowywaniu się w przemocowym środowisku. Sprawiasz, że czuje się jak w domu. Dziewczyny przesadnie zastanawiają się nad swoimi działaniami. Uspokojenie jej takim komplementem zwiększy jej atrakcyjność. Pamiętajcie, to jest nieodłączna cecha dziewczyn. Każda dziewczyna przesadnie zastanawia się nad swoimi działaniami. Kobiety są zainteresowane tylko czterema procentami mężczyzn w aplikacjach randkowych i odrzucają większość facetów, których spotykają, gdy do nich zagadują. Brzmi żałośnie, prawda? Być może niektórzy mężczyźni nawet całkowicie się poddali i obwiniają kobiety za wszystkie problemy związane z randkami w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zdaję sobie z tego sprawę. Dla mężczyzn randkowanie jest naprawdę trudne.
Jaki jest więc sekret sukcesu? I tutaj mamy, słuchajcie, o dziwo, całkiem dobre porady. Bycie towarzyskim, zdolność do komunikowania się, zrelaksowany język ciała, silny kontakt wzrokowy, brak strachu podczas rozmowy, umiejętność prowadzenia rozmów z kobietami na tematy, o których faktycznie chcą rozmawiać i to są wszystko według mnie całkiem dobre, zdrowe rzeczy. Prawdziwe schody zaczynają się, kiedy autorzy tego projektu zrobili tak zwany face reveal, pokazali się i wiemy już, kto za tym stoi. I muszę przyznać, że na tym etapie zacząłem się zastanawiać, czy ten profil nie jest jednak parodią.
Jak w trzech krokach zaciągnąć laskę do łóżka. Jeden. Podbijasz do laski i przejmujesz nad nią kontrolę.
Pamiętaj, żeby odciąć jej wszystkie drogi ucieczki.
Numer dwa. Musisz ją lidować, cały czas prowadzić i nie możesz dać jej wejść sobie na głowę.
Chociaż w takim filmiku z poradami warto by było nie feflunić się wypowiadając te porady, bo to trochę odbiera wiarygodności.
Numer trzy. Musisz mieć tak kreatywne pomysły, żeby od razu wskoczyła z tobą do łóżka. Miała takie doznania, jakich nikt jej jeszcze nie dał. Jeden. Podbijasz do laski i
Hej, to twój kasztan? Na tym moglibyśmy zakończyć ten filmik. Sprawdzić mogłyby się również kreatywne teksty na podryw. Czy jesteś szkolnymi schodami, bo zapierasz mi dech w piersiach? Albo pocałuj mnie, jeśli się mylę, ale ziemia na pewno jest płaska. W dzisiejszych czasach ten tekst może mieć mniejszą skuteczność niż sobie wyobrażamy. Jesteś z żelaza, ponieważ nie mam cię dość. Czy jesteś telewizorem, bo na pewno lubię cię oglądać? Czy jesteś telewizorem, bo na pewno lubię cię oglądać? Matematyka jest myląca. Zawsze mówi o X i Y, a nigdy o tobie i mnie. To jest dobre. Jestem naprawdę zazdrosny o twoje serce, ponieważ wali w tobie. A ja nie. Co? <laughs> Wali w tobie. Wow, to jest za silne. W ogóle, chłopcze, ile ty masz lat? Co ty wiesz? Jak mam ci zaufać w tych sprawach? Co to w ogóle za miejsce? Czemu tu jest pusto? Życie nie powinno być przeżywane samotnie. Ma być przeżywane w paczkach z ludźmi i w relacji partnerskiej. To jest bardzo ciekawe. Oni tutaj sobie zaprzeczają co kawałek. Najpierw jest o relacji partnerskiej, a później o trikach odnośnie napastowania obcych kobiet. <laughs> Zajebiste to.
Najprostszy sposób na zagadanie do laski. Po pierwsze, po prostu do niej podchodzisz, mówisz cześć, jak masz na imię. Ona ci podaje swoje imię, potem od razu pytasz ją, jaki masz numer.
Mhm.
Ona się zaśmieje, powie ci, może mam chłopaka, coś w tym stylu. Ty dalej ciśniesz, mówisz, okej, super, świetnie, to jaki masz numer? Ona się zaśmieje i ci wpisze swój numer. Jak poderwać dziewczynę, która idzie z chłopakiem? Na początku musisz zagadać chłopaka i go zmiękczyć. Czyli po prostu podejść do niego, powiedzieć fajna koszula, fajne buty, skąd
Z dziewczyną piąteczka i wracasz z chłopakiem do domu. Po prostu.
je masz i tak dalej. A następnie dopiero możesz zacząć bajerować laskę.
Hmm.
Kiedy chłopak już opuści swoją gardę, laska jest twoja, możesz normalnie ją bajerować bez żadnego problemu.
<laughs> Bez żadnego problemu już wtedy można bajerować. To jest fajna myśl, że po prostu jedyne, co jest przeszkodą pomiędzy tobą a tą dziewczyną, jest jej facet, ponieważ ona z domysłu jest tobą zainteresowana. Po prostu jej partner, z którym zdecydowała się być, to jest rodzaj strażnika, policjanta. Gdy tylko odwróci wzrok, opuści gardę, no to wiadomo, dziewczyna pobiegnie od razu do innego.
Laska jest twoja, możesz normalnie ją bajerować bez żadnego
<laughs> No, masz normalnie No już w ogóle, może normalnie ją bajerować. Wiadomo, mężczyźni bardzo rzadko dostają komplementy, ale jeżeli już je dostają, to pamiętają je przez lata, bo to jest tak wielkie wydarzenie. Więc facet tej dziewczyny będzie tak zaaferowany tym, że dostał komplement, że będzie nim po prostu ogłuszony. Będzie w innym wymiarze, wzruszy się, będzie w ekstazie. Jak on będzie ogłuszony, no to możesz pracować nad jego dziewczyną, która nie ma nic do gadania. O, cześć. Cześć. Znamy się? Jaki masz numer? <laughs> Jaki numer? Swoją drogą, świetny garnitur. A te usta. Bardzo ci dziękuję. Dawno nikt mi tego nie mówił. Jaki masz numer? Ale co, numer buta? <laughs> Nie wiem. Wpisz numer. O Jezus. Co za dziwak. Jeżeli tak ma wyglądać cała Akademia Podrywu, no to ja się czuję poderwany. Ja się czuję kupiony.
Jakie kobiety wyrywać?
<laughs> Co jest?
Jeżeli jesteś
Kiedy masz osiem lat, mama mówi, że idzie do koleżanki i masz wolną chatę przez dwie godziny. To jest to, co robią chłopaki.
pewnym siebie facetem, który wie, czego chce, wie, jakie laski chce i potrafi im zrobić dobrze, musisz brać milfy, które są powyżej czterdziestego roku życia. Jeżeli jesteś młodym facetem, dobrze wyglądającym chłopaczkiem, jesteś popularny, skup się na dziewczynach poniżej dwudziestego roku życia. Zapytacie, co z dziewczynami między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia?
Zapytacie, co z dziewczynami w wieku czterdziestu lat? Co z nimi? One marzą o profesorach z Akademii Podrywu. Tym właśnie w wolnym czasie zajmują się czterdziestoletnie dziewczyny.
One poczekają, to jest okres przejściowy.
Co? <laughs> Nic nie zrozumiałem. Ciekawe, co myśli mama tego chłopaka. Czy widziała te filmiki? Boże święty synku, co ty wygadujesz w tym internecie? No pff. I po co ci ten nożyk? Jeszcze zrobisz sobie krzywdę. Wyszłam tylko do sklepu po śmietanę na zupę, a ty takie dziwactwa do tego internetu wrzucasz.
Zapytacie, co z dziewczynami między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia? One poczekają, to jest okres przejściowy.
One poczekają. To jest okres przejściowy. Odno- ja <laughs> jestem chyba głupi. Co to znaczy? Na co poczekają? Jaki okres przejściowy? Czemu stoisz bez koszulki? Co to jest? Uspokój się. Nie przynoś mamie więcej przykrości niż jest to konieczne. Ubierz się. Zmarzniesz. A ten nożyk to do przejęcia kontroli czy krojenia karkówki jeszcze z majówki? <laughs>
Damian, wolisz zdradzać czy być zdradzanym?
Na to pytanie mogę odpowiedzieć wprost. Wolę, by to ze mną zdradzano. Także panowie, pamiętajcie, że łatwiej wyrywać dziewczyny, które mają już chłopaków. Dlaczego? Dlatego, że jeśli poznacie ich wady, no to zrobicie wszystko na odwrót. Czyli jeśli ona ma jakieś negatywne doświadczenia, to ważne, żeby w tej kwestii miała z wami pozytywne doświadczenia. Nie musicie od razu budować z nią nie wiadomo jakiej relacji, ale dajcie jej przynajmniej przez chwilę to, czego nigdy nie miała.
Coś mi mówi, że Damian ma niesamowicie bogate doświadczenia z kobietami. Damian wie, że w relacjach z innymi ludźmi chodzi o to, żeby odgrywać jakieś cechy. Jeżeli ktoś lubi lub nie lubi danych cech, no to trzeba się zachowywać i udawać, że mamy lub nie mamy tych cech, niezależnie od tego, jaka jest prawda. W relacjach z innymi ludźmi, w zależności od tego, z kim rozmawiamy, wcielamy się w precyzyjnie sfabrykowane role, ponieważ mogłoby wyjść na jaw, że nie mamy żadnej osobowości i wtedy moglibyśmy być odrzuceni. <laughs> Czy to jest na serio? <laughs>
Jaką powinieneś mieć postawę ciała przy relacji z kobietami?
Po pierwsze, powinien być cały czas wyprostowany. Dwa, powinien zabierać więcej miejsca. Nie możesz być skryty w sobie, ukryty i tak dalej, ramiona jakieś zawiązane. Powinieneś cały czas być otwarty i zajmować jak najwięcej tej przestrzeni. Kolejna rzecz, jak stoisz, nie trzymaj rąk w kieszeniach.
Mhm.
To zmniejsza twoją wartość. Kolejna rzecz, możesz cały czas trzymać kontakt wzrokowy, czasami gdzieś tam schodzić na bok czy coś takiego, ale pamiętaj, że jest to bardzo ważny element.
Mhm. Mhm.
No i na sam koniec pamiętaj, że możesz częściowo też powtarzać jej mowę ciała, co sprawi, że będziecie mieli głębszą relację.
Mhm. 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 Okej. Psst, Paweł, kręcisz? Bo zaraz zorientują się, że nie jesteśmy gośćmi tego hotelu. Tak, dawaj, dobra, bo mamy tylko jeden strzał. Nagrywa się, mów.
Czasami gdzieś tam schodzić na bok czy coś takiego, ale pamiętaj, że jest to bardzo ważny
Mhm. Super, super. O nie, dawaj, bo idzie ochroniarz. Wskazówki dotyczące podchodzenia do dziewczyn. Nie jestem teraz tego w stanie czy przeczytać inaczej niż tylko takim głosem.
Podchodź szybko, w ciągu trzech sekund. Nie zastanawiaj się zbyt długo nad początkowym tekstem. Podchodź często. Przestań się martwić. Ulepszaj po.
Ulepszaj po. Co to jest po? Ulepszaj pierdolotto. Może o to chodziło. Może to jest slang.
Nie chodzi o to, co mówisz, ale jak to mówisz. Podejdź do dziewczyny, którą jesteś zainteresowany w grupie, a następnie włącz grupę po.
Co to jest po?
Zapytaj o numer, nawet jeśli nie jesteś pewien, czy jest zainteresowana.
Chłopaki, jak wygląda prowadzenie w randkowaniu?
Rozpocznij rozmowę. Wyślij es em es a i umów się na randkę. Wybierz miejsce randki. Zainicjuj pocałunek.
Po prostu wybierz miejsce randki, a następnie zainicjuj pocałunek. Po pocałunku uciekasz. Po prostu zaczynasz biec z tego miejsca, bo masz już to, co dostałeś. <laughs> Piękny to jest. Uroczy, uroczy profil. To jest dosłownie poradnik, jak być botem, jak być postacią z gry komputerowej. To jest konsekwencja tego, że się czyta dużo wątpliwej jakości porad i poradników i ma się zerowe doświadczenie w relacjach. Nie ma innej po prostu możliwości. Absolutnie żadna osoba, która jest w jakiejś poważnej, głębokiej relacji, jakby nigdy nawet przez myśl jej nie przeszły takie dyrdymały. Przykład Akademii Podrywu jest może na tyle niewdzięczny, że ma absolutnie zerową wiarygodność, jest robiony przez grupkę, nie wiem, no strzelam, nastolatków. Projekt Akademia Podrywu to chyba najbardziej nieporadny projekt tego typu, jaki kiedykolwiek widziałem.